I co robisz z tymi jajkami?
Jajeczka kurzeńcze od kurek.
Ale nie zielone.
Nie zielone nóżki, ale podobno wiejskie. I chyba wierzę w to, bo, bo każde jest innej wielkości. Dobrze. Cyk. Cyk.
Masełka się roztapia ładnie. Zagrożenie życia jest...
Cyk.
Zagrożenie życia jest siedemdziesiąt procent, ale warto.
Cyk.
Nie, nie będziemy płacić chamom dwadzieścia złotych jajecznicze.
Cyk. Cyk.
Ile dajesz?
No ile mówiliśmy? Pięć czy sześć?
Z sześć, nie?
Bo ja tam jest półtory.
Ja z dwóch jem, ale to takie... Jak jest goła, to trzeba więcej, nie?
No to z sześć, z, z, nie, z pięciu dużych, o.
O! Dobra, na razie przerywamy.
Bo to było, to było chyba kacze.
A może tego, dinoza- dinozaura jakiegoś.
O, dobrze.